Dzień dobry, cześć, wszystkim bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Create Above and Beyond. Dokładnie tak, ja jestem oczywiście edzzi, a ciebie widzu proszę, abyś zostawił łapeczkę w górę oraz suba na kanale, ponieważ lecimy do stu tysięcy subskrypcji. W ostatnim odcinku zajęliśmy się automatyzacją drzew, a w dzisiejszym odcinku zajmujemy się kolejną automatyzacją, czyli automatyzacją yy, pozyskiwania ANDESITE Cobblestone'a. Dokładnie. Tak, tym się zajmiemy w dzisiejszym odcinku, to trzeba zrobić tam przy bedrocku, tym się dzisiaj zajmiemy, tam wszystko będzie robione, tak więc myślę, że widzu może się rozsiąść, kawusia, te sprawy, robimy długi odcinek. No, tu jest ta farma drewna, prowizoryczna, bo prowizoryczna, ale jest. I tak, musimy sobie też na pewno przygotować te cogwheele, to wszystko, żebyśmy mogli to tam na dół sobie na spokojnie zabrać i żeby nie trzeba było latać góra dół, góra dół, bo tego nie potrzebujemy. No więc tak, musimy sobie wszystkie te cogwheele porobić. Tu mamy te large cogwheele. Nie wiem, czy ten gear shift nam się przyda, czy nie. Na pewno tutaj trochę rzeczy nam się, kurde, jeszcze przyda. Tu możemy sobie jakieś te wszystkie rzeczy spróbować pozabierać. E, na pewno tak, na pewno tak. Co nam się tu przyda, żeby to zautomatyzować? E, gathering andesite manually takes time. E, thankfully bedrock can cause lava to form andesite infinitely. At this time it is best to set up drills to break generated blocks between lava and water. Dobra, czyli drill, mechanic drill, andesite machine plus drill head, czyli lead i iron sheet. Oh shit, dobra. Lead chyba gdzieś się tu nawet przepalał, o, albo żeśmy gdzieś tu nawet jeszcze lead mieli. E, tu jest crushed lead, proszę bardzo, sobie możemy wrzucić do przepalania, niech się nam pięknie to przepala. To nie pamiętam, do czego było. I teraz tak, musimy sobie zrobić znowu kinetic mechanism. Kinetic mechanism. Nie mamy cogwheeli, a żeby zrobić cogwheele, to potrzebujemy a, guziczki sobie zrobić. Dobra, to na spokojnie. Zrobimy sobie tutaj cogwheele i możemy sobie zrobić te kinetic mechanizmy. Potrzebujemy, nie wiem ile tych drilli, ale czekaj. Tu można sobie było tym drill, właśnie to bym chciał sobie sprawdzić. Okej, dobra. Jak to tutaj działa? Okej, to tak nam rozwala. Fajnie, fajnie, fajnie. Tu możemy, okej, cztery zrobić, widzę. Aha, czyli też takie wysuwane. Eee, I możemy to cofnąć, okej. No i tu ten, ten cześcik, dobra. I coś takiego byśmy też musieli sobie spróbować zrobić. Okej, identify linear chassis, mechanical drill, mechanical piston, dobra. Okej, wszystko wiem. W takim razie co tu będziemy potrzebować sobie ogarnąć? Tak, żeby zrobić kinetic mechanism, to jak się robiło?
Nie kinetic mechanism, tylko andesite alloy machine, okej. Potrzebujemy andesite chasing. Andesite chasing. Sobie możemy ich tu trochę zrobić. I teraz tak, potrzebujemy sobie zrobić trochę więcej tych kinetic mechanizmów, bo będziemy potrzebować tam cztery chyba takie zrobić, o ile dobrze pamiętam, więc na pewno sobie trochę tego musimy skraftować, abyśmy mieli yy, no, no to, co wszystko oczywiście potrzebujemy, dokładnie tak. Będziemy tam potrzebować sobie zrobić chyba dwa. Raczej nie powinno być problemu. Raczej, znaczy nie, no w sumie czy, no, chociaż chyba nam nawet jeden wystarczy, wtedy tu to się będzie niszczyć. E, chyba powinno wystarczyć, dobra. Tak, zrobimy sobie, aha, trzy nawet sobie mogę zrobić, fajnie. Tu nam się ten lead przepala. Teraz tak, e, tu sobie musimy trochę tego rozwalić, może z sześć byśmy sobie tu zgnietli. E, czekaj, gdzie jest ta rączka? Tu. I sobie to na spokojnie, kurczę, rozwalamy. Dobra, mamy sześć iron sheetów. Dobra, potrzebujemy sobie co do tego drilla? Aha, drill head. Potrzebujemy jeszcze nuggety, dobra. O, mogę zrobić trzy, potrzebujemy tylko dwa. W takim razie proszę bardzo. Chyba jeden by wystarczył, ale weźmiemy w razie czego dwa. Tak, potrzebujemy sobie zrobić water wheel, large cogwheel i slaby, dobra. Nie wiem, czy nam się large cogwheel przyda jeszcze, więc może byśmy jakiś skraftowali na szybko. Guziczki jeszcze by mi się przydały. Okej, chyba mamy wszystko, co potrzebujemy. Co z tych algal bricków się robiło? Aha, te andesite alloy. Alloy. Tak, dokładnie. To sobie możemy to tu odłożyć. Chyba mamy wszystko, co byśmy potrzebowali aktualnie, w aktualnym momencie. Tak więc chyba możemy się udać na dół i spróbować sobie to, co chcemy tam ogarnąć, no nie? Myślę, że, że to, to, to byłby chyba najlepszy, kurczę, aktualnie pomysł. Bo tu to mamy te maszynki, mamy drewno w razie czego mamy. Tu to mamy chassis, piston, redstone. Nie wiem, może jeszcze, możemy jeszcze sobie jakiegoś kobla wziąć ze sobą ewentualnie i to. Dobra, i lecimy sobie na dół. Musimy sobie iść do bedrocka. Aha, i to jeszcze, czekaj, to jeszcze w takim wypadku lawa nam jest potrzebna. Przy okazji sobie lawę zbierzemy z netheru. I musimy lecieć na dół, skopać się na poziom bedrocka i będzie git. E, pytanie, gdzie ja tu znajdę lawę? Tam chyba jakaś lawa jest, okej. Jakiś nether crystal, nie wiem, czy nam się to do czegoś przyda, ale dobra, możemy sobie w takim wypadku Znaleźć fortecę. Fajnie wiedzieć, że mamy tu fortecę, Warp Forest, spoko, spoko. Jakbym miał kiedyś w przyszłości przechodzić Minecrafta, mamy wszystko, co potrzeba. Dobra, może byśmy sobie wzięli jeszcze jedno wiaderko, żeby tam zrobić nieskończone źródełko wody. To też by nie był wcale taki najgłupszy pomysł chyba. Chyba. Bierzemy wodę i lecimy na dół w takim razie, okej. Przy okazji tak, będziemy się mogli tu centralnie prosto skopać, żeby nie trzeba było, wiecie, jakoś kombinować itp. itd. To skopiemy się centralnie prosto. Dobra, i lecimy sobie na ten poziom bedrocka. Tu w ogóle mamy żelazo, żelazo. Jesteśmy na poziomie czwartym i to powinno chyba tu działać już. Przynajmniej mam taką nadzieję, że tak będzie. Sobie musimy na pewno trochę miejsca zrobić. Na pewno trochę podwyższyć sobie tutaj musimy, żeby było więcej miejsca. Teraz mi powiedzcie jedno. Tu musimy sobie to zrobić tak. Diamenty. Fajnie. Dobra, tu tak. I, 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 i teraz tak, tu będzie woda, tu będzie lawa. Hmm, cobblestone, czemu akurat cobblestone? Czyżby to nie była jeszcze ta wysokość? O, mam! To jest na tym poziomie. Czyli to jest poziom trzeci. Ten bedrock tu nam bardzo przeszkadza niestety. Dobra, tu mamy tego drilla. Tu by był sobie ten water cogwheel. Dobra, dobrze, to tam jest zakryte w ogóle, tak swoją drogą. Okej, okej, okej. I teraz tak, o, tu byśmy sobie wyciągnęli shafta. Aha, zrobił się nam obsydian, nie no, super. Dobra, mechanizm tutaj mamy zrobiony, tak więc jest git. Dobra, teraz tylko trzeba jeszcze iść po lawę i później zrobić jeszcze ten przesuwany mechanizm, czyli w sumie będzie to trzeba cofnąć jeszcze, żeby zrobić ten przesuwany mechanizm. No, to się tym zaraz zajmiemy. Dobra, ale w sumie nie musimy aż tak tego robić. Kurde, tu jest, ajej, ajej, aj, będzie jednak problem. Może by się to udało tu zrobić? Czekaj, tu. O, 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 o. Wait a minute. Kurczę, bo trzeba to zrobić w takim miejscu, w którym moglibyśmy sobie to fajnie wyprowadzić na górę. Wiecie, o co mi chodzi, myślę. Może gdzieś tu na przykład. O, tu by było idealnie. Nie, bo tu jest kurde to. Więc zająłem się projektowaniem maszyny, która pozwoli mi wydobywać automatycznie ANDESITE COBBLESTONE. Był to długi proces głównie przez rozwalanie bedrocka, ale finalnie udało się skonstruować tą maszynę. Okej, więc prezentuje się to tak. Mogę wam to nawet pokazać, że proszę bardzo, tutaj sobie to leci. To się tu niszczy i się wraca. Proszę bardzo, i wszystko się zbiera tutaj. Dokładnie tak. Okej, i w takim razie jak to my tu mamy, to możemy sobie to tu włączyć. Nawet powiem wam, że tu lepsza byłaby dźwignia. I tak, to powinno sobie cały czas tu działać.
Przynajmniej taką mam nadzieję, że to będzie cały czas tu działać. A my sobie polecimy na górę, bo musimy teraz pomyśleć, jakby sobie to fajnie wyciągnąć na górę. W jakiś dość nawet prosty sposób. I mam pewien pomysł nawet. W takim bądź wypadku możemy sobie tu już to odznaczyć i teraz właśnie mamy to The ANDESITE Lift, dokładnie coś takiego sobie musimy teraz ogarnąć. Do tego przyda nam się coś takiego właśnie jak rope pulley. A pierwsze nam się przyda rope i, i jakiś fla flax. Flax. How can I pozyskać flax? Co to jest flax? A, halo. Yy, czekaj. Co, co my tu będziemy potrzebować? Rope. Każdego moda dosłownie. Może być nawet to. Ciekawie. A czyli ryż musimy zmielić. Dobra, to ryż chyba powinien być tam, co nie? To chyba powinien być ryż. Tu możemy sobie w ogóle poodkładać te rzeczy. I tamto to chyba powinien być ryż. Przynajmniej tak mi się wydaje. Nie jestem pewien. Nie wiem, jakie jeszcze są tu rope'y. Tu mamy jeszcze tom. Jeszcze mamy tom. A resin to jakiś amber. Ja mam amber. A, ja nawet mam rope. To nie potrzebujemy. Dobra, nieważne. Nie było tematu. Shaft, andesite. No i coś jeszcze. Iron sheet. Okej, no to niech się to tutaj rozwali. Fenomenalnie. Dobra. Teraz pyk, pyk, pyk. Dobra, jak to działa? Czy ja bym mógł się dowiedzieć, jak to działa jakoś? Nie, no czekaj. Podepnij to tu, daj tą rączkę. Jak to działa? Mógłbym się dowiedzieć, jak to działa? Czekaj, dobra, daj mi to tu. Aha, i coś takiego. I albo z tej strony, albo z tamtej. Okej, dobra, dobra, dobra. Fajnie, fajnie, dobra, rozumiem. Teraz w takim razie przydałoby nam się dowiedzieć, jakie jest tam położenie na dole. Coś mi trochę grę zlagowało. Realnie też oświetlenie się włączyło. Tak, ja je włączyłem. Nie, samo się nie włączyło, aż taki inteligentny nie jest. Ja je muszę wyłączyć. <laughs> Nie no, super oświetlenie. I tak, lecimy na dół, dowiemy się, na jakim koordynacie jest tamten ważny dla nas blok, a raczej na jakim koordynacie nie ten ważny dla nas blok, bo my sobie to będziemy jakoś tu musieli przetransportować. I tak, stąd tego, tego bedrocka będzie trzeba rozwalić za pomocą pistona T N T, tak jak robiłem tutaj z tym, bo tutaj też był bedrock, chociaż może nam to nie będzie jakoś przeszkadzać. Może w tamtą stronę by się na przykład udało. Dobra, czyli tak, dajmy na to, że my byśmy to chcieli sobie zrobić gdzieś tutaj. Dajmy na to, że to by był gdzieś ten blok, czyli jaki to jest blok? sto sześćdziesiąt jeden, trzy, sto dwanaście.
Dobra, i do tego bloku się skopiemy w dół. Ja mam pewien pomysł, jakbyśmy to teoretycznie mogli zrobić. Moglibyśmy tutaj użyć jakichś taśmociągów, które chyba nawet jakieś takie podstawowe taśmociągi jestem w stanie chyba ogarnąć. Zaraz zobaczymy, ale raczej powinienem być w stanie to chyba ogarnąć. Dobra, do tego co ja chcę, będę sobie potrzebował pozyskać żywicę. A więc to chyba najprawdopodobniej musimy podpiąć pod jakiekolwiek drzewo. O, dokładnie tak. I proszę bardzo, zbiera nam się tutaj żywica. Ta żywica nam się przyda po to, aby ogarnąć sobie gumę, która posłuży nam do zrobienia tych oto wcześniej wspomnianych taśmociągów. I do tego nam się przyda ten basin i to. Dokładnie ta prasa. Dobra, to jak ta żywica się nam tam zbiera, to my sobie idziemy zrobić wkopkę. To będzie chyba tam u góry. To jest minus sto dwanaście, czyli tutaj na sto sześćdziesiąt jeden, czyli dokładnie to miejsce. I możemy sobie spróbować zrobić taką wkopkę nawet na trzy może. Będzie trochę bezpieczniej. I zresztą później i tak czy jak musimy się jedną stroną wydostać na górę, tak więc to jeszcze chciałbym tak wspomnieć. Uuu, creepery, creepery. Wow! Wow, wow, tego się nie spodziewałem. A, to jest tutaj, <laughs> okej. Fajnie w sumie wiedzieć. Tu mamy oczywiście więcej węgla, który też sobie zbiorę, bo węgielek oczywiście się nam przyda. Dobra, i my lecimy sobie dalej w dół. Okej, tu trzeba zrobić water bucket. Czekaj. Kliknąłem osiem zamiast siedem, nie, nieważne. Dobra, czy to jest tutaj? I dzień dobry, jesteśmy tu, gdzie mieliśmy być. Ile tu tego jest? O, w miarę się to nawet zbiera, dobra. Teraz my się musimy wydostać w jakikolwiek sposób na górę. Najlepiej chyba będzie to zrobić po prostu wodą. Albo w sumie po prostu się podbuduję. Tak też będzie szybciej. Dobra, i jesteśmy sobie u góry. W ogóle Iron Golem jest, ciekawie. Dobra, i jako że jesteśmy u góry, to tak naprawdę aktualnie przydałoby się nam już zrobić to y, rope y, pulley, to mamy już w sumie. I teraz tak, do tego jeszcze, dobra, jakiś cogwheel, large cogwheel jeszcze się nam przyda, to może się nam przydać. I ewentualnie gear shift. Może się nam przydać jeszcze gear shift ewentualnie. A nawet zrobię i dwa. Mamy to, co chcieliśmy. Chyba tak. Cogwheel, Woda, dobra, wszystko mam, więc teraz trzeba tam zrobić mechanizm, który będzie nam to oczywiście automatycznie góra-dół sobie z tym jeździł. I dajmy na to, że my będziemy chcieli sobie to odbierać. No dajmy na to, że tu będzie ten rope pulley, no nie? I teraz to się będzie tu szło w dół, dobra. Pod to podpinamy sobie gear shift, który nam się na pewno przyda. I oczywiście tu pod tego gear shifta, jak zawsze, trzeba sobie podpiąć dźwignię. Dobra, teraz myślę, że cogwheel i tak, tu byśmy sobie gdzieś zrobili tego large cogwheela, może być nawet tutaj. Teraz tak, tu byśmy sobie musieli wodę wylać. Tutaj woda. Dobra, i to sobie jedzie do góry jak chce. Okej, okej. Coś takiego. A, tak, dajmy sobie tu blok i teraz tak, bo ten blok pojedzie sobie tam. Tylko teraz pytanie, czy ja w ogóle mogę pod tym jechać? Mogę. Okej, bo ja chcę przetestować, czy my sobie... Czy, czy on nas, wiecie, wyciągnie na górę. Bo jak tak, to będzie naprawdę dobrze. Wtedy byśmy sobie zrobili, że on będzie nam jeździł do góry ze skrzynką, yy, z przedmiotami. To chyba by było w sumie nawet dobre, jakbyśmy potrzebowali danej rzeczy, to, to wtedy sobie tą daną rzecz po prostu biorę i to sobie tak, wiecie, jeździ góra, dół, góra, dół, góra, dół. Szczerze, mocno wkręciłem się w tego modpacka, dlatego też długie filmy z tej serii powstają. Yy, światło naprawiłem, tak, mały, mały błąd wystąpił. Wkręciłem się bardzo w yy, tego modpacka i powiem wam, że mi się bardzo podoba. Dobra, dawaj tu na dół, no już, już, szybciej, szybciej, szybciej. Znaczy, wiecie, że nie będzie zawrotna prędkość, bo na razie korzystamy z prymitywnej technologii o nazwie Waterwheel, ale później będziemy w stanie sobie ogarniać inne technologie. Lepsze, gorsze, zależy, ale chyba raczej lepsze. Dobra, e, i jesteśmy sobie na dole teraz. Okej. No i super. I na dół to zjechało. I będzie trzeba tylko zrobić coś takiego, jak jest tutaj, między innymi, że po prostu to się automatycznie nam będzie cofać, czyli przydałby nam się jeszcze jeden gear shift, dokładnie tak. Dobra, będziemy w stanie sobie to ogarnąć na spokojnie. Myślę, że nie powinno być żadnego problemu. Dobra, tu dodałem jeszcze coś takiego, co się nazywa clutch, czyli po prostu mogę sobie w danym momencie pyk, zatrzymać mechanizm i no po prostu sobie nie działa. I coś takiego. Dobra, teraz idziemy zobaczyć, ile żywicy nam się uzbierało w tym oto miejscu. Jak to wygląda? Mamy dziewięćset dwadzieścia pięć, okej, okej. Czy ja bym sobie to mógł wziąć jakoś? Halo, can I, can I take that?
Sam, sam, sam. Ale ja jak to wziąć? Dobra, i mamy resin bucket. I teraz tak, idziemy z tym tutaj. Okej, i teraz proszę bardzo. Automated compacting. No nie wiem, czy taki automatyczny, ale... Ale na pewno compacting, tak, dokładnie. I czy wszystko tak? I mamy teraz cztery gumy. I teraz to nam było potrzebne, aby zrobić sobie belt, belt, mechanical belt. Tak, mamy sobie przepalić to. O, tutaj proszę bardzo. Dobra, więc to niech się nam tu przepala. No niestety nam trochę jeszcze zabraknie. Potrzebujemy sześciu. Będziemy potrzebować więc żywicy trochę więcej. Niestety jej tu jest bardzo malutko. No niestety, takie życie. Ona się tu bardzo powoli zbiera. I niestety jest jak jest. Odnośnie drewna to będzie trzeba jeszcze podziałać nad tą lepszą automatyzacją. Pomyślimy nad tym jeszcze. Mam pewien fajny pomysł nawet na to. Weźmiemy sobie jeszcze jeden Arboreal Extractor i postawimy sobie go do jakiegoś innego drzewa. Może na przykład do tego Dark Oaka, może będzie szybciej. No tu mamy trzysta siedemdziesiąt pięć. Dobra, to jak to się zbiera, to możemy sobie tam skoczyć na dół i tam na dole możemy spróbować coś podziałać. Jak się robiło szafty, bo nie pamiętam. Szaft. Polecimy sobie na dół i tam na dole sobie możemy coś teraz jeszcze spróbować podziałać. Tak, tu mamy to wszystko. Teraz tak, my bylibyśmy w stanie przenieść sobie tą skrzynkę piętro wyżej. Dla mnie nie powinno być problemu. O, dokładnie tak. I czy nadal to będzie działać, czy będzie jakiś problem? Czekaj, dobra, wrzuć mi tu te wszystkie andesite rzeczy. I czy to będzie działać, czy będzie jakiś problem, że to nie będzie tam wpadać? A wygląda na to, że wpada nadal. Okej, cieszę się fenomenalnie. Pytanie, czy...
Twenty minutes later.
Ech, po spędzeniu kolejnego pół wieku, żeby rozwalić dwa klocki bedrocka, mamy to tak, dobra, i to fajnie wszystko działa. Teraz tak, tu sobie pod to będziemy montować to i tu na szaftach dotąd będzie taśmociąg, dobra. Okej, teraz tylko musimy iść na górę i zobaczyć, czy już się zebrała wystarczająca ilość żywicy, żebyśmy mogli sobie ogarnąć tą gumę, z której ogarniemy sobie ten taśmociąg. Dobra, mamy drugie wiaderko i w takim razie wlamy sobie to tu i normalnie ugniatamy. Proszę bardzo. I dziękuję bardzo. I teraz po prostu przepalamy i będziemy mieli to, co chcę. Więc jak tam taśmociąg zrobimy, to na następny odcinek zostanie nam tylko wyciągnąć to do góry, więc w sumie nie będzie to, znaczy zrobić mechanizm, który to tam wyciągnie do góry, więc nie będzie to tam jakieś skomplikowane, mi się wydaje. Dobra, i teraz tak, jak to działa? Dobra, mamy Te belty i lecimy teraz na dół w takim razie. I teraz tak, o, czy ja będę w stanie tutaj sobie coś podciągnąć? Wait, wait. Tu by się nam przydał mały cogwheel. Okej, i mamy taśmociąg. Dobra, i teraz tak, jak to będzie działać? Dobra, to się nam tu włącza. Wykopuję, wykopuję. O, dobra, działa. Fajnie, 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 naprawdę fajnie. To szkoda, że to jest takie wolne. Jakbym tu zamontował zamiast tego, bym zamontował large cogwheel, byłoby szybciej? Może kapkę szybciej. I tu chwilkę męczyłem się z tym kołem wodnym, aż znalazłem poradnik, który wytłumaczył mi, jak powinienem ustawić tego water wheela. Dobra, powiem wam jedno. Eee, ulepszyłem trochę tego cogwheela, jak widzicie tam. I tutaj tak, tutaj sobie tu normalnie będzie działać. Będzie wypluwać się tu do hoppera i tu będzie skrzynka w tym miejscu dokładnie. Już wam pokazuję, jak to będzie wyglądać. Tu będzie skrzynka, obok będzie hopper i do tej skrzynki będzie wpadać nam cały cobblestone andesite. Więc w takim razie lecimy sobie na górę, ogarniamy sobie jeszcze hoppera i to będzie wszystko. Długi odcinek i coś czuję, że wy pewnie po montażu też widzicie ten materiał giga długi. Tak więc mam nadzieję, że łapka w górę i subik zostawiony. No. Dobra, robimy sobie hopper i teraz tak, możemy sobie e, puścić tamtą maszynę już tak naprawdę. Tam w ogóle też trzeba trochę inaczej tego water cogwheela zrobić, zaraz wam pokażę, jak go zrobić. Bo się dowiedziałem dzięki poradnikowi na YouTube, jak go kurde zrobić. Proszę bardzo, to mi teraz daj. Patrzcie, ro-, robi, ja, ja was nauczę. Jak ktoś też gra w Create'a, to ja was nauczę. Ja, ja was nauczę. Paterana. Bierzesz sobie i budujesz sobie tą tutaj ścianę taką normalnie do góry. Tu se dajesz klocka i tu se dajesz trzy klocki. I teraz tu normalnie wylewasz wodę. I nie tu, nie tu, dokładnie tu. I wtedy masz najszybszą prędkość. Yy, kurwa, bez tego bloku. Proszę bardzo i teraz najszybsza prędkość, tu jest akurat też szybciej. Normalnie, proszę bardzo, bo teraz z każdej strony do, do niego dociera to. Do niego dociera woda i dzięki temu jest ten cogwheel szybszy. Dokładnie tak. Dobra, więc lecimy na dół. Ostatnie jakieś tam dopracowania i myślę, że będzie można, kurde, mieć wreszcie ukończoną automatyzację tego oto tutaj surowca. Dobra. Tu dajemy sobie tego hoppera. Pytanie, czy jak to sobie tędy poleci. O, to czy jak to wyskoczy, to jak to wyskoczy? Dobra, czyli wpadnie centralnie do hoppera. Cieszę się. Um, teraz tak, to sobie jedzie tu z góry, jedzie. Super. I teraz tak, możemy sobie tu zamontować tego fne-, funnela.
To sobie możemy włączyć. Dobra, to sobie tu kopię normalnie. I jak wraca, to tu na pewno będzie nam jedno wypluwać. Na razie w sumie mogę to wyłączyć, ze względu na to, żeby pierwsze powypluwało to, co tu w sobie, kurczę, ma. Dobra, więc niech sobie to wypluwa. Albo w sumie, czekaj, zrobimy to nawet inaczej, zrobimy to ręcznie. Ty to tu włącz, a ja ci tu po staku rzucę. Dobra, ja to w sumie se tu ręcznie wrzucę, żeby było szybciej. Dobra, dobra, dobra. I tak pojedynczo sobie tu będzie to lecieć i będzie wypluwane. No i super. I jak tylko będziemy potrzebować, to sobie u góry tam klikniemy dźwignię i no problem. Będzie się to trochę bugować, bo ten hopper powinien być niżej, ale... Ale raczej powinno to chyba działać. Przynajmniej tak mi się wydaje. No, tak mniej więcej to widzę, że tu działa. Dobra, super. Tu automatyzację mamy tego zrobioną. Tu sobie to wszystko fajnie działa. Bardzo się cieszę z tego powodu. A więc dobra, możemy wracać na górę i mogę oficjalnie dzisiejszy odcinek uznać za ukończony, a tym samym możemy sobie to tutaj ogarnąć. Dobra, tu mamy jakiś log stripper, ale my jeszcze ten automatic deforestation to, to trzeba sobie ogarnąć. Dokładnie tak. Tu mamy jeszcze tak, co my tu mamy? Tu automate sand at this moment to build the strainers. Automatyzację sandu i kelpów jeszcze tu później mamy. Dobra, czyli tu będzie chapter one z tego, co widzę. Okej. Okej, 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 fajnie. Fajnie, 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 fajnie. Tu musimy skończyć sobie chapter jeden, dobra. Spoko, spoko, spoko. W takim razie w następnym odcinku myślę, że podziałamy sobie coś jeszcze z drewnem, żeby to ulepszyć i myślę, że z sandem też na spokojnie sobie w następnym odcinku podziałam. I myślę, że powinno być spoko. Przynajmniej tak mi się wydaje. A póki co my sobie możemy ten ekwipunek tu łopróżnić. Dokładnie tak. <laughs> Dobra. I w takim razie tak. Dobra, tu mamy w ogóle jeszcze ten y, wręcz y, w ogóle, którego też sobie powinniśmy używać. Ale dobra, to by było na tyle dzisiejszego odcinka i mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek z Create Above and Beyond wam się spodobał i że oczywiście zostawicie łapeczkę w górę oraz suba na kanale, ponieważ lecimy do stu tysięcy subskrypcji. Dokładnie tak. Trzymajcie się serdecznie, życzę wam miłego dzionka i do zobaczenia w następnych odcinkach. Do usłyszenia wkrótce i bye bye!